Dzień dobry. Serdecznie witamy wszystkich uczestników spotkania w Petrycym, czyli Liceum Ogólnokształcącym imieniem Sebastiana Petrycego w Pilźnie. Ze względu na panujące obecnie warunki, nasze spotkanie w realu nie jest możliwe. Dlatego też spotykamy się z Wami online. Drodzy ósmoklasiści, kto o prowadzeniu szkoły i jej planach wie wszystko? Kto może powiedzieć, jakie będą klasy i rozszerzenia w nowym roku szkolnym? Oczywiście, że dyrektor naszego liceum, a zarazem nauczyciel biologii, pani Jolanta Rębiś.
Dzień dobry. Witam wszystkich. Nazywam się Jolanta Rębiś. Od trzech lat jestem, od czterech właściwie lat jestem dyrektorem liceum w Pilźnie. Dlaczego Petrycy? Jeśli chcesz dobrze opanować języki obce, dobrze używać polszczyzny, dobrze wykonywać trudne zadania matematyczne, dobrze zdać maturę, czuć się jak w rodzinie, wybierz nas. U nas czekają Cię cztery lata przygód, rodzinna atmosfera, udział w projektach, wolontariat młodzieżowy, D K M S. W naszym liceum pracujemy w małych grupach przedmiotowych. Sprzyja to indywidualizacji nauczania. Dobrze przygotowujemy do matury, budynki są dostosowane dla potrzeb osób niepełnosprawnych. Mamy przestronne sale lekcyjne i korytarze, świetną salę gimnastyczną. Organizujemy i przeprowadzamy międzynarodowe egzaminy z języka niemieckiego, realizujemy innowacje pedagogiczne, a także mistrzostwa Pilzna w futsalu i wiele, wiele innych rzeczy. W tym roku planujemy klasę mundurową, która będzie miała przedmioty rozszerzone, matematykę, geografię, informatykę. I oddział preferowany jest dla uczniów zainteresowanych studiami w zakresie szkoły wojskowej, pożarniczej, policyjnej, szkół politechnicznych i informatycznych. Klasę psychologiczno-kryminalistyczną, w której przedmioty rozszerzone to język polski, język angielski, W O S. Preferowane uczelnie to dziennikarstwo, kryminalistyka, psychologia, filologia, praca socjalna, fizjoterapia i administracja. I nowość w naszym, w naszej szkole, klasa sportowa o profilu piłka nożna. Przedmioty rozszerzone to język polski, biologia, język angielski. Preferowane uczelnie to wychowanie fizyczne, fizjoterapia, biologia. Serdecznie zapraszamy do naszej szkoły.
Pana Roberta Krupę.
Klasa mundurowa u nas funkcjonuje w oparciu o regulamin klasy mundurowych naszego Liceum Ogólnokształcącego. To właśnie w tym regulaminie są zawarte wszystkie zasady funkcjonowania tej klasy. Chciałbym Wam tylko powiedzieć i tak zachęcić Was wszystkich do wstąpienia w szeregi naszej klasy mundurowej. Tu nauczyciele praktycznie wielu przedmiotów działają, współdziałają ze sobą w nowym takim innowacyjnym programie. Wszystko poświęcone jest zdobywaniu takich szlifów wojskowych Wojska Polskiego. Słuchajcie, praktycznie w tym programie nie ma nudy. Tu cały czas się szkolimy, tu cały czas poznajemy coś nowego. Wszystko to, co wiąże się z obronnością kraju, co wiąże się z tężyzną fizyczną, co wiąże się z taką bardzo mocną psychiką człowieka, a więc będziecie przygotowani nie tylko do odbywania służb mundurowych, bo nie każdy z Was może być akurat w tym kierunku nastawiony na to, że chce iść od razu do wojska, ale możecie to potraktować w inny sposób, taki, że nauczycie się przetrwania, nauczycie się terenoznawstwa, nauczycie się takich po prostu dobrych, mądrych wyborów, szybkich decyzji i to, myślę, dla Was będzie najistotniejsze.
Nowością w przyszłym roku szkolnym będzie klasa sportowa z innowacją piłka nożna, o której więcej usłyszycie od nauczyciela wychowania fizycznego, pana Wojciecha Szporca, a zarazem trenera drużyny Legion Pilzno.
Chciałem Was zaprosić do liceum w Pilźnie, do klasy z innowacją sportową o profilu piłka nożna. Jest to klasa, którą, która powstaje we współpracy z klubem sportowym Legion Pilzno, dzięki czemu będziecie mogli rywalizować w rozgrywkach ligowych na szczeblu wojewódzkim. Dzięki temu będziecie rywalizować z najlepszymi drużynami na Podkarpaciu. W programie mamy dziesięć godzin zajęć sportowych. Będą to nie tylko zajęcia piłkarskie, ale także będziemy pamiętać o ogólnym rozwoju. Nie zapomnijmy oczywiście o innych dyscyplinach sportu, począwszy od gimnastyki przez lekką atletykę i inne gry drużynowe. Jeśli chodzi zaś o infrastrukturę sportową, jak widzicie, w moim tle znajduje się hala sportowa, w której znajduje się też siłownia, mała sala gimnastyczna, także naprawdę fajny komfort pracy. Nieopodal szkoły znajduje się, jak widzicie, również w moim tle kompleks boisk, gdzie mamy boisko ze sztuczną nawierzchnią, z oświetleniem, a także pełnowymiarowe trawiaste boisko.
Nasza szkoła w ostatnich latach przeszła gruntowne remonty, co będziecie mogli zaobserwować w trakcie spotkań z nauczycielami poszczególnych przedmiotów. Łączymy się teraz z panią Madzią. Halo, pani Madziu?
Witam serdecznie. Ja nazywam się Magdalena Smołucha i w liceum uczę języka niemieckiego. Na języku niemieckim nie staramy się skupiać tylko i wyłącznie na podręczniku, lecz uczniowie wykonują różnego rodzaju interakcje, różnego rodzaju projekty. Są to zarówno projekty w ramach jednej lekcji, kilku, czy też projekty ogólnopolskie, takie też mamy na swoim koncie. I właśnie za, za naszą pracę zostaliśmy wyróżnieni przez Instytut Goethego, zostaliśmy włączeni do projektu Deutsch Plus. W ogóle od wielu lat współpracujemy z Instytutem Goethego, dzięki temu w naszej szkole odbywają się egzaminy międzynarodowe. Oprócz lekcji, jakie prowadzę, staram się też organizować dla uczniów różnego rodzaju działania, konkursy, innowacje, dzięki którym mogą te kompetencje rozwijać. Przeprowadzamy chociażby Dzień Kompetencji Językowych, Dzień Kropki, Dzień Języków Obcych, czy też konkursy. Serdecznie zapraszam do liceum.
Dziękuję, Madziu. A teraz szybki przeskok do sali historycznej.
Nazywam się Dariusz Knych i uczę historii, wiedzy o społeczeństwie, ale także podstaw przedsiębiorczości. Jako rasowy historyk, jak widać na załączonym obrazku, zacząłem pracę przed naszą erą, a tak poważnie to trzydzieści dwa lata i przez ten czas naprawdę mogłem zaobserwować, że uczniowie naszej szkoły potrafią osiągać niesamowite sukcesy po jej zakończeniu. Często będąc w różnych miejscach spotykam lekarzy, prawników, pielęgniarki, naukowców, którzy no, kiedyś byli w naszej szkole. A więc to pokazuje, że jednak jeżeli się tu przyjdzie, to można naprawdę potem odnosić także sukcesy. Ale wracając do historii, oczywiście pod tym względem również nasza szkoła ma szereg sukcesów, miała i ma. Nasi uczniowie byli na Olimpiadzie Centralnej z historii, nawet wśród laureatów dwukrotnie, ale także w Olimpiadzie bierzemy udział losy żołnierza i dzieje oręża polskiego od już praktycznie kilkudziesięciu lat, z sukcesami wielkimi, dlatego że też do trzeciego stopnia dochodzili uczniowie na naszej szkoły. Poza tym w konkursie Krąg, czyli ogólnopolskim konkursie historycznym.
Dziękuję panu Dariuszowi. Przenieśmy się w świat literatury i języka ojczystego. Zapraszam na spotkanie w sali polonistycznej na pierwszym piętrze z panią Kasią.
Ja nazywam się Katarzyna Kozioł-Nalepa. Jestem nauczycielem języka polskiego w naszym liceum. Prowadzę także zajęcia rewalidacyjno-wychowawcze z zakresu terapii autyzmu. Aktualnie jestem również wychowawczynią klasy pierwszej z innowacją mundurową. Podczas naszej wspólnej nauki staram się aktywizować uczniów, proponuję nowe sposoby pracy z lekturą, multimedialne ćwiczenia, aby jak najlepiej przygotować się do egzaminu maturalnego z języka polskiego, zarówno na poziomie podstawowym, jak i rozszerzonym.
Ponadto uwrażliwiam uczniów na piękno naszego ojczystego języka, rozbudzam ich ciekawość poznawczą, staram się rozwijać ich wyobraźnię i zachęcam do działań, do czytania, do analizowania, przeglądania, korzystania z zasobów internetowych, ale także czytania lektur. Zachęcam Was również do rozważenia oferty naszego liceum. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie.
Zapraszam na spotkanie z naszą bibliotekarką, panią Dorotą.
Witam serdecznie, nazywam się Dorota Falkowska i witam w moim królestwie, <laughs> czyli w bibliotece szkolnej. Nasza biblioteka składa się z dwóch pomieszczeń. Teraz to, które, które widzicie za mną, to jest wypożyczalnia i obok mamy też czytelnię. Biblioteka na pewno jest ważnym centrum informacji dla każdej szkoły i tak też jest u nas. Nasza biblioteka jest miejscem spotkań, jest miejscem nauki i czasami też rozrywki, ponieważ organizujemy różne konkursy, quizy, akcje biblioteczne, na przykład Narodowe Czytanie. Wzięliśmy udział w takim konkursie Jak nie czytam, jak czytam i zajęliśmy pierwsze miejsce. Nasza biblioteka jest stworzona dla uczniów, dla Was i mam nadzieję, że stanie się Waszym ulubionym miejscem w szkole, jeśli oczywiście do nas przyjdziecie.
A teraz, kochani, ze świata książek przenosimy się w świat pikseli. Zapraszam na spotkanie w sali informatycznej.
Zajęcia informatyczne odbywają się w doskonale wyposażonej pracowni informatycznej. Dysponujemy najnowszym sprzętem komputerowym w postaci laptopów Dell oraz szybkim internetem. Pozwala to uczniom na komfortowe warunki pracy na lekcjach informatyki. Nasi uczniowie mają również możliwość rozwijania swoich pasji w ramach cyklu innowacji Informatyczne Garnizony. Są to dwie innowacje: Web Developer z elementami cyberbezpieczeństwa oraz Designer z elementami animacji i programowania. W ramach zajęć uczniowie uczą się tworzyć profesjonalne strony internetowe, plakaty, ulotki, animacje, jak również programować własne aplikacje, również takie na smartfony.
W Petrycym działa również Szkolne Koło Informatyki i Robotyki. W ramach zajęć uczniowie budują, testują i programują roboty z serii Lego Mindstorms. Ośmioklasisto, w naszym liceum zdobędziesz wiedzę i umiejętności, które w przyszłości pomogą Ci dostać się na wymarzone studia lub zdobyć naprawdę dobrą pracę. W Petrycym stawiamy właśnie na Ciebie, na rozwijanie Twoich pasji i zdolności. Do zobaczenia w murach naszego liceum.
Ale wszyscy doskonale wiemy, że to matematyka jest królową nauk, więc zapraszam na spotkanie z naszą matematyczką, panią Martą. Halo, halo, oddaję głos.
Nazywam się Marta Stasiowska, uczę matematyki tutaj w szkole i taką sobie misję wyznaczyłam, że chciałabym, chciałabym oswoić matematykę. W swojej pracy stosuję różne nowoczesne technologie, stosuję różnorodne metody i formy pracy i pracuję też innowacjami. Są to takie innowacje jak Matematyczna Szkoła Przetrwania, matematyka jest sztuką, sztuka jest matematyką. Chciałam powiedzieć, że właśnie angażuję uczniów nie tylko w takie nauczanie, ale angażuję też uczniów w tworzenie i realizację projektów społecznych i tak już drugi rok pracujemy w ramach Ogólnopolskiej Olimpiady Zwolnieni z Teorii. Oprócz tego zajmuję się w szkole honorowym dawstwem krwi. Oczywiście chodzi o to, że ja zachęcam, tak? Zachęcam uczniów do tego, żeby, żeby oddawali krew. Oprócz tego organizujemy z uczniami takie akcje propagujące dawstwo krwi w ramach współpracy z Fundacją D K M S.
Kochani, przed nami kolejna wizyta w sali polonistycznej. Zapraszamy na spotkanie z panią Lidią.
Witam wszystkich zainteresowanych Liceum Ogólnokształcącym w Pilźnie. Chciałabym przedstawić się, nazywam się Lidia Sozańska, jestem nauczycielem języka polskiego. Moi drodzy, zgłębianie literatury języka polskiego to nie tylko czytanie książek, to jest również poznawanie arcydzieł literatury polskiej w postaci filmów, w postaci przedstawień teatralnych, spektakli i innych tekstów kultury. Bardzo to lubię wykorzystywać, bo, bo to po prostu wzbogaca również wyobraźnię ucznia i jego wiedzę oraz ćwiczy różne umiejętności. A w trakcie nauki przygotowujemy się przede wszystkim do opanowania wiedzy i umiejętności koniecznych do wykazania się na egzaminie maturalnym. Stosujemy więc różne technologie T I C, konkursy literackie, organizuję spotkania z ludźmi kultury, bardzo lubię właśnie tego typu zajęcia i od bardzo wielu lat systematycznie Współpracuję z miejscowym Domem Kultury. Także każdy uzdolniony artystycznie, mający jakieś, odczuwający powołanie, nie wiem, aktorskie, czy literackie, czy, czy poetyckie, na pewno tutaj pod moimi skrzydłami znajdzie właściwą opiekę i, i będzie mógł te swoje talenty rozwijać. Do czego zachęcam. Po prostu wystarczy tutaj do naszej szkoły przyjść. Dziękuję bardzo.
A o tym, jak radzić sobie z emocjami, dowiecie się od naszej pani pedagog.
Moje nazwisko Marta Wardęga, jestem w tej szkole pedagogiem szkolnym. Swoją rolę pełnię w takich dwóch postaciach. Jedna to jest taka reaktywna, kiedy reaguję na zgłoszenia różnych problemów, kłopotów ze strony uczniów, rodziców, nauczycieli. Drugą taką postacią to jest taka postać aktywna, kiedy to ja podejmuję inicjatywę i proponuję różne działania. Prowadzę dodatkowo zajęcia z wychowania do życia w rodzinie, edukację psychologiczną. Dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Kochani moi drodzy, przejdziemy sobie dalej. Zastanówmy się teraz nad taką jedną sprawą. Północ czy południe? Wschód czy zachód? Czy pantofelek to pierwotniak? Tego wszystkiego dowiecie się w pracowni biologiczno-geograficznej od pani Agnieszki.
E, Witam wszystkich serdecznie, szczególnie Was, ósmoklasiści. Jak już słyszeliście, znajdujemy się w pracowni biologiczno-geograficznej. Ja nazywam się Agnieszka Jakubus i uczę tutaj dwóch przedmiotów bardzo pięknych, biologii i geografii. W mojej pracy często towarzyszą takie słowa Konfucjusza. Powiedz mi, a zapomnę, pokaż mi, a zapamiętam, pozwól mi zrobić, a zrozumiem. Dobrze wiem, że najlepiej uczymy się poprzez udział i doświadczanie, poprzez emocje i pytania, jakie temu doświadczaniu towarzyszą. Stąd też w swojej pracy staram się, aby uczniowie nie musieli tylko słuchać, ale żeby też aktywnie brali udział i razem ze mną tworzyli lekcje. Podczas tych lekcji uczniowie prowadzą obserwacje, wykonują samodzielnie doświadczenia. Na lekcjach często wykorzystuję dostępne aplikacje z quizami, mapami, atlasami, nie tylko geograficznymi, bo też i biologicznymi. I uwaga, podczas moich lekcji uczniowie mogą korzystać z telefonów komórkowych, ale tylko oczywiście do wykonywania różnych zadań i gier edukacyjnych.
Dziękujemy i zapraszamy do grona naszych uczniów w nowym roku szkolnym. A spotkanie prowadziła Dagmara Daniel
Oraz Marta Klucznik. Do zobaczenia!
Do zobaczenia!